Historyczny Ślązag minus osiemdziesiąt, czyli o czym pisała śląska prasa przed osiemdziesięciu laty. W lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na Górnym Śląsku i w Zagłębiu ponownie zaczyna wychodzić polska prasa. Już nie niemiecka jak Oberschlesische Zeitung, już nie polskojęzyczna jak gadzinowy dziennik ogłoszeń dla ludności polskiej, ale polska. Choć nie wolna od propagandy pod czujną kuratelą nowych, prawdziwych władców Śląska. Tymi zaś jest Armia Czerwona i sowieckie specsłużby. Pierwszym tytułem prasowym, jaki ukazuje się w Katowicach, choć początkowo kolportowanym w formie w zasadzie rozplakatowywanej, jest Trybuna Śląska. Tak, Trybuna Śląska, nie robotnicza. Swój tytuł na Trybunę Robotniczą, czyli ten, pod którym będzie się ukazywać przez większość swej historii, dopiero zmieni. Do tytułu Trybuna Śląska powróci po upadku komunizmu. Jej pierwszy numer nosił datę drugiego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Co zawierał? Ano nie najnowsze już informacje o przybyciu na Śląsk generała Aleksandra Zawadzkiego jako pełnomocnika rządu oraz o tym, że Bytom i Gliwice zostały zajęte przez wojska sowieckie. O czym już tam niestety dobrze od paru dni wiedzą. O sowieckich ekscesach i zbrodniach w tych miastach gazeta oczywiście milczy. Mimo iż nie brakuje w niej miejsca, bo redakcja nie zapełnia informacjami nawet całej drugiej kolumny. Trybuna Śląska to organ Komitetu Wojewódzkiego Polskiej Partii Robotniczej. Z datą szóstego lutego, choć tak naprawdę o dzień wcześniej, ukazuje się pierwszy numer jej wieloletniego konkurenta, Dziennika Zachodniego. Teoretycznie niezależna gazeta w praktyce podlega ograniczeniom cenzuralnym. Przeważnie zresztą cenzura nie jest konieczna. Dziennik Zachodni wydają i w znacznej części tworzą ludzie związani z nową władzą, bądź bliscy jej światopoglądowo. Choć w skład redakcji wchodzą nazwiska znane czytelnikom z międzywojennej śląskiej prasy, z Polonią i Polską Zachodnią na czele, Dziennik Zachodni, podobnie jak zdecydowana większość polskich tytułów po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, należeć będzie do prasy koncesjonowanej. O czym informuje pierwszy numer Dziennika Zachodniego? Tytuł na czołówce pierwszej strony głosi: Wojsko Polskie znów na ulicach stolicy Śląska. A na stronie drugiej gazeta agituje: Stajemy do twórczej pracy. Przywróćmy miastom normalny wygląd. Wszystkim nam powinna przyświecać myśl, że muszą ruszyć kopalnie, huty, koleje, tramwaje, elektrownie, gazownie i tak dalej, bo to jest punkt wyjściowy dla dalszych naszych poczynań, bo musimy zapewnić Śląskowi warunki normalnej pracy. Dziennik dodaje, że przemysł Zabrza i Gliwic zaopatruje już armię radziecką. Och, zapewne. Przez chwilę zaopatruje, póki Sowieci go nie zdemontują i nie wywiozą do siebie. I wtedy dopiero będzie zaopatrywał. siódmego lutego ukazuje się drugi numer Dziennika Zachodniego, a w nim informacja o uruchomieniu tramwajów i przebudzeniu Katowic. Ale przede wszystkim nie ma na Śląsku miejsca dla wyzyskiwaczy i spekulantów. Gazeta opisuje też obóz w Oświęcimiu i zbrodnie tam popełnione.
Nie pisze natomiast o tym, że część obozu przejmuje w użytkowanie sowiecka N K W D, osadzając tam swoich z kolei więźniów. W numerze trzecim z ósmego lutego na stronie pierwszej czytamy o konferencji w Jałcie, gdzie obradują Stalin, Roosevelt i Churchill. Co z tego wyniknie dla Ślązaków? Nic dobrego, choć o tym z gazety się nie dowiemy. dziewiątego lutego czytamy o tym, jak zabezpieczono śląską maszynerię przemysłową. Szkoda, że nie dało się zabezpieczyć jej przed ruskimi. Poza tym informacja o wskrzeszeniu polskiej oświaty oraz zarządzenie o wycofaniu niemieckiej waluty. dziesiątego lutego informacja o uruchamianiu telefonu w Zagłębiu Dąbrowskim oraz inauguracyjnym koncercie w Teatrze Polskim w Katowicach. W repertuarze utwory Chopina, Paderewskiego, Moniuszki i innych. Bilety rozdawane będą bezpłatnie w kasie teatralnej. No to można sobie wyobrazić bitwy przy tej kasie. Dziennik informuje też, kiedy przyjmuje interesantów wojewoda śląski podpułkownik Ziętek. Jest i wzmianka o chłopaku z Sosnowca. Przebywający w U S A Jan Kiepura oświadczył przedstawicielom prasy, że uczyni wszystko, co jego w mocy, by jak najbardziej przyspieszyć transporty pomocy dla Polski. Wyzwolenie Polski, mówi Kiepura, nakłada bowiem na każdego Polaka, gdziekolwiek się on znajduje, obowiązek okazania udręczonej ludności jak najszybszej pomocy. No pięknie. trzynastego lutego dowiadujemy się o zajęciu Pszczyny, Goczałkowic i Dziedzic, a także o wielkim wiecu P P R będącym manifestacją polskości Śląska. Przy spontanicznych okrzykach na cześć tymczasowego rządu Armii Polskiej, zwycięskiej Armii Czerwonej i jej wielkiego wodza marszałka Stalina oraz Polskiej Partii Robotniczej zakończyła obywatelka Kamieńska, tak nazywała się prelegentka, przemówienie wezwaniem do pracy. Z kolei starszy lejtnant Bieriezin podkreślał, że przyjaźń sowiecko-polska jest fundamentem potęgi Polski i odczytał oświadczenie Komisariatu Spraw Zagranicznych Z S R R wyjaśniające, iż rząd Z S R R nie zamierza w niczym wtrącać się do naszych spraw wewnętrznych. Ależ skąd, absolutnie i nigdy w życiu. Natomiast Sowieci chcą razem z Polakami bić Niemców. Może dlatego nazajutrz, czternastego lutego, ukazują się zarządzenia o mobilizacji i rejestracji do służby wojskowej. I to ostro. Oficerowie nawet w mocno już dojrzałym wieku, kobiety z wykształceniem medycznym, a nawet księża. piętnastego lutego Dziennik Zachodni donosi, że nie ma już ani jednego Niemca w Zagłębiu, a szesnastego o płonącym po alianckim nalocie Dreźnie. Czytelnicy nie wiedzą, zresztą i dziennikarze też pewno nie, że w zbombardowanym mieście zginęło wielu uchodźców ze Śląska. siedemnastego lutego podpułkownik Ziętek wizytuje Lubliniec. Spotykając się z tamtejszymi władzami, gazeta donosi też, że dzień wcześniej wojewoda był w Tarnowskich Górach.
Ziętek jest bardzo aktywny. Powołuje też przy Wydziale Propagandy Śląskiego Urzędu Wojewódzkiego referat sportowy i wychowania fizycznego. Organizacja polskiego życia sportowego zaczyna się od konfiskaty spuścizny po sporcie niemieckim. Nieoddanie choćby proporczyka, dyplomu, tornistra czy chlebaka Hitlerjugend w terminie czternastu dni ma być karane sądownie. osiemnastego lutego Świętochłowice manifestują swoją polskość. A raczej manifestowały ją pięć dni temu, wiecem w hali targowej. Wiecem o standardowym przebiegu. Po okrzykach wzniesionych na cześć odradzającej się ojczyzny i jej bohaterskiej armii oraz sojuszu z Rosją radziecką w podniosłym nastroju odśpiewano rotę i hymn narodowy. Ale jest i wiadomość praktyczniejsza. Dzień wcześniej w Katowicach otwarto na powrót znany lokal Astoria. Lokal ten stanie się niewątpliwie ośrodkiem życia towarzyskiego na terenie miasta Katowic, zapowiada gazeta. W tym samym numerze Dziennik Zachodni krótko i dość beznamiętnie donosi o pracach przymusowych. Do pracy nad uprzątaniem gruzów i oczyszczaniem ulic wciągnięto miejscowych Niemców z grupą pierwszą i drugą. Miasto przybrało wskutek tego wygląd uporządkowany i tylko na niektórych ulicach poważniejsze uszkodzenia domów świadczą jeszcze o tym, że i tutaj przewaliła się burza wojny. Więcej uwagi Dziennik Zachodni poświęca powitaniu Zawadzkiego w Chorzowie oraz pełnemu frazesów przemówienia pełnomocnika rządu. Gazeta zapowiada też powitanie Wojska Polskiego w Chorzowie, które ma nastąpić tego właśnie dnia. Numer z dwudziestego lutego przynosi deklarację polityczną o konieczności przyjaźni z Rosją. Autor podpisany imieniem Z to prawdopodobnie redaktor Stanisław Zięba. Trzeźwi i dalekowzroczni politycy na długo przed obecną wojną zwracali uwagę, że egzystencja Polski możliwa jest tylko w oparciu o Rosję, stwierdza autor. Przez dwadzieścia lat wmawiano społeczeństwo polskie, że Rosja to wróg. Mało, że to wróg największy. Celowo odwracając uwagę od germańskiego niebezpieczeństwa na zachodzie. Twórcą antyrosyjskiej, a równocześnie filoniemieckiej polityki w Polsce wskrzeszonej po przeszłowiekowej niewoli był Piłsudski. Ostre pióro, trzeba przyznać. A jego właściciel najwyraźniej stara się nadążać za zmianami ustrojowymi w Polsce. Ale przede wszystkim gazeta donosi tego dnia o powitaniu Wojska Polskiego w Chorzowie. Wojsko to oczywiście przyszło z nad Oki, na Piastową ziemię. Na uroczystości jest i generał Zawadzki. Przemawia też sowiecki oficer, potępiając wrogą propagandę hitlerowską, która usiłowała zohydzić wojska radzieckie w oczach społeczeństwa. Naturalnie wzniesiony został okrzyk na cześć Armii Czerwonej i jej wodza marszałka Stalina. dwudziestego drugiego lutego autor komentarza redakcyjnego w Dzienniku Zachodnim postuluje Śląsk tylko dla ludzi pracy.
I przypomina. Śląsk, słowo magiczne w całej Polsce jeszcze w okresie przedwojennym. Kraina bogactwa, wielkich przedsiębiorstw i możliwości. Kraina dobrobytu, pole do działania dla ludzi pracy w najrozmaitszych dziedzinach. Tu spotykało się przybyszów ze wszystkich dzielnic i zakątków państwa. Nie zawsze jednak byli to ludzie, którzy szli na zachód z zamiarem uczciwej pracy. Wielu z nich przybywało z myślą o lekkich zarobkach, uzyskiwanych wszelkimi możliwymi sposobami, nie zawsze zgodnymi z kodeksem karnym. Nie inaczej jest dziś, stwierdza autor. Oprócz mas, które ściągają do krainy czarnych diamentów dla odbudowy państwowości polskiej, przemysłu narodowego, szkolnictwa, życia społecznego i tak dalej przyjeżdżają też osobnicy z grona niebieskiego ptactwa, ludzie, co to nie sieją, nie orzą, a chcieliby zbierać. Przy czym w tłumie czarnych pracowników odróżnić ich niełatwo. Zwłaszcza w obecnym stadium organizacyjnym. Odwiedzają urzędy, naprzykrzają się ich kierownikom, zabierają bezcenny wprost czas potrzebny dla problemów stokroć ważniejszych, występują z fantastycznymi projektami, w zrealizowanie których sami nie wierzą, mając na uwadze jedno – własny interes. Każdy z takich panów potrzebuje przy tym mieszkania, przynajmniej siedmiopokojowego, z komfortem i meblami. Następnie auto, telefon i tak dalej. I to akurat, trzeba przyznać, święta, a nawet ponadczasowa prawda. Lecz dalej autor popisuje się zbytnim już optymizmem, by nie powiedzieć, że buja w obłokach. Na leniów i niebieskich ptaków nie ma u nas miejsca, pisze. Jeżeli tu i ówdzie komuś z tych ludzi uda się żer przez wykorzystanie okresu organizacyjnego, to może być pewnym, że jego sukces będzie bardzo krótki. Władze polskie nie pozwolą w żadnym, nawet najmniejszym wypadku, aby interes państwa lub szerokich mas pracujących był naruszany przez jednostki aspołeczne. Akurat. Od tego numeru przez kilka dni Dziennik Zachodni będzie poświęcał wiele miejsca obchodom przypadającego na dwudziestego trzeciego lutego święta Armii Czerwonej. Wyzwolicielkę ziemi polskiej będzie wysławiał pod niebiosa, zapowiadając uroczyste odsłonięcie jej pomnika w Katowicach. Poda też skład Komitetu Wojewódzkiego dla uczczenia święta Armii Czerwonej. Na liście jego członków, zaraz po Zawadzkim i Ziętku oraz sowieckich oficerach z komendantury miasta, znajdą się biskupi Stanisław Adamski i Juliusz Bieniek. dwudziestego czwartego lutego Dziennik Zachodni zamieszcza sprawozdanie z odsłonięcia monumentu pośrodku Placu Wolności. Pisze między innymi: opadła zasłona z pomnika. Autorowi pomnika, którym jest znany rzeźbiarz Paweł Steller, zasłona też już wkrótce opadnie. Zostanie aresztowany i wywieziony do łagru. dwudziestego piątego lutego dziennik w stylu, którego nie powstydziłyby się nadchodzące lata stalinizmu, pisze o spuście stali w hucie N. Huta N, bo jej nazwa to zapewne tajemnica wojskowa. Ten spust stali ma być pierwszym zwycięstwem na Śląskim Froncie Pracy. W tym samym numerze Dziennik Zachodni opisuje też losy pisarzy śląskich w czasie wojny. Wśród wymienionych jest i Wilhelm Szewczyk, choć nie ma wzmianki o jego niechętnej służbie w Wehrmachcie. W tym i w kolejnym numerze gazety są już pierwsze od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku publikacje tego literata, a także utwory Bolesława Surówki, Kiliana Bytomskiego czy Zbyszka Bednorza. dwudziestego ósmego lutego Radzionków wita wojewodę.
To relacja z entuzjastycznego przyjęcia i to chyba w znacznej części nieudawanego, jakie zgotowali mieszkańcy tego miasteczka dobrze tam znanemu przedwojennemu naczelnikowi gminy Jerzemu Ziętkowi. Mimo iż żadna z polskich gazet nie informuje o zbrodniach Armii Czerwonej, na Śląsku ukazuje się tytuł, w którym można znaleźć i takie informacje. Jest to Oberschlesische Zeitung, drukowany obecnie w Nysie. Katowicerka, mimo iż na wygnaniu, nadal wiernie służy nazistowskiemu reżimowi i o ironio, ona to ujawnia fakty, co do których polskie gazety po drugiej stronie frontu nabierają wody w usta. O czym pisały śląskie gazety w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku? O tym już w przyszłym miesiącu. Historyczny Ślązag minus osiemdziesiąt.
Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Subskrybuj nasz kanał, zostawiaj lajki, komentuj, byle pozytywnie i zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego filmu.